Czy ty... Co jest?
Czeka aż jej ten życie na kredyt minie.
Nie wyszło. Co ona robi? Jezu! Nie wierzę! No nie mogę, ja będę tą jasną, ja będę tą jasną Klodetką, ten będzie jakimś marynarzykiem, marynarką.
Ale to możesz zmienić oczywiście, kto ci broni.
I będzie zajebiście, kurwa. Nie, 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 ja nie narzekam w tej chwili, żeby nie było. Ja mówię, że będzie bardzo fajnie. Jeszcze wezmę torcika, żebyśmy, żebyśmy wszyscy dali radę wygrać.
Ja, ja od razu mówię, że ginę jako pierwszy.
Tak, tak. Mhm. W takim stroju to, to ja się mogę założyć, że jednak nie.
No, ja mam w ogóle ponad dwa miliony punktów, więc to mi niepotrzebne jest nawet.
O! Z Cenobite'em gramy. Gramy z Cenobite'em.
Skąd wiesz?
Bo mam napisane Facing the Cenobite.
Ja...
Dobra, chłopaki, jest progres. Czarny zgirów jestem.
O Boże, ta mapa obsrana.
To faktycznie cenowita, kurwa.
No przecież mówiłem. No co mnie nie słuchacie?
Ale ja ci nie wierzyłem.
No jedź ty, kurwa, sam się nie wiesz.
O kurwa, idzie tu.
O kurwa, jest przy mnie. O, w dupę. <laughs>
Czemu nie biegnę? A, biegnę! Ja pierdolę, dobra, nieważne.
Ale czemu tam nie biegniesz?
Czemu nie biegnę, ale biegnę.
Wie on idzie.
<laughs>
No chuj. No idę po to.
Ej, no zostaw mnie.
No gdzie to jest przejście?
No idzie do mnie, no weźcie go ode mnie.
Przecież on idzie do mnie.
Idę po
Ło, w dupę!
Tak.
Ała! No,
Dobrze, <laughs> zaciągnąłem go do Kokido, jest dobrze.
no to koniec. Nienawidzę cię.
Jak znajdziesz totem, to mi powiedz, to bym tego.
Nie wierzę, no.
Ściga mnie.
Wrócił się Hunter.
No kurna, co krążysz, pajacu, idź do lasu. O, w dupę. O, w dupę. O! Dobrze.
Dzięki, dzięki.
No nie!
On zacelował.
Nie trafił! Paleta ma to. Zostaw mnie. Uuu! I'm running away. I'm running away, dude. Goni mnie. O nie, ty idziesz tam, gdzie ja idę. O, zgubił mnie.
On nie jest przy mnie. Czy on do mnie idzie? Kurwa, idzie do mnie.
Nie, goni mnie.
Nie idzie do mnie. Dobra, jednak nie.
Fuck. I will die. Paleta.
Daj, daj, daj.
Uciekam.
Nie będzie to zbyt...
No w dupę.
Nie będzie to zbyt wielka strata.
Uuu, uh, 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 uh. Szybko. No nie wierzę, że mnie przez paletę zabił, no.
Muszą być dokonana.
Ale głupota. Już za paletą byłem, on mnie zabił, no.
Muszą być dokonane.
Ja pierdzielę.
Jestem blisko? To mi cię uleczę bez problemu.
Już mnie leczy D J.
A, okej. Jeszcze smeramy, okej.
E no!
Kurwa, debil.
Uwaga!
No, no! Nie wierzę.
Jebola, to twoja wina.
No kurna, wziął mnie ugryzł w ucho, no.
No z czego nie trafiłeś?
W ucho mnie ugryzł. O, leczą mnie, dobra, przeżyję trochę. Nie.
Lodziarz cię smyra.
A, dobra, leczę, leczę.
No chodź tu, stój, stój.
No spokojnie. Może się leczy.
Nie, bo się bałem, że jeszcze tu wróci. I znowu trzeci raz bym leżał. <laughs>
I idzie do nas chyba.
Klęknij przed lodziarzem i jego łyżką.
Jest, już nie chcę. Starczy mi.
Dyń, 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 lody.
Co to jest?
No jak, jaki chuj, no co?
Masz szczęście, że nie mam Dead Harda, chuju pierdolony, zajebany, żeby ci kurwa matkę pchali biegnę, no.
A to jest kostka!
We, weź go tam y, do jakiejś palety, to odciągnę go od ciebie, bo jestem gdzieś za nim.
Nie wiem.
I'm trying. Zdążę?
Dobra, uciekaj, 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 odciągnę go, odciągnę go.
A, pierdolnąłem mu! A, pedał! Nie, nie wiem.
Nie udało się, nie udało się.
<laughs> Mission failed! Get back! <laughs> Dobra, robię silnika tam na rogu.
Na mną idzie, na mną. Wyrwałem ci matkę dwa razy i co teraz zrobisz?
Kurde, nie wyszło.
Chyba, chyba się ucieszył z tego, stary.
Chciałem go przy palecie zablokować. Ej, no ty stałem dosłownie centralnie przed nim, to nawet się
I'm dying.
No nie no.
nie spojrzał.
Nie umiem w czeki dzisiaj.
I'm dead. Zostaw go,
I'm dead! Kurwa! Czemu nie zrzuciłem?
Dobra.
Spokojnie, masz dodatkowy czas.
A ty już drugi wisisz.
Gdzie on jest?
Ja pierdolę.
No, jak chłop mnie, kurde, przez całą mapę gonił.
No ja nie wątpię. On kampi tu.
Bardzo dobrze.
O, oczywiście, że kampi. Idzie za mną.
Nie macie czas dodatkowy.
Goni mnie!
Kupiłem tego perka, który wydłuża ten.
Gonić! O, już nie goni.
Gonicie? Ach, no
Już nie.
Nie, krąży.
oczywiście, że nie.
Je, w lewo i w prawo idzie ciągle. O, teraz idzie w prawo.
Ja mam borrow time'a też. W razie co.
Teraz idzie w lewo. Jest przy mnie, dosłownie, przy palecie.
Idzie do mnie!
O. <laughs> Cześć.
Odwrócona uwaga, szmaty. Nie daj się, D J!
Żelazna wola jednak się przydaje.
Nie daj się, D J!
Bliżej.
D J! Gonię mordercę! O. E, o, opluł mnie. <laughs> Poszedł za D J. O, wrócił.
Weź go tam sprowokuj czymś, nie wiem, steabaguj go może.
No goni mnie.
Dobra.
O, rzuciłem paletę jak debil.
Nie, nie wiem, mnie goni, ale się leczę. To był niechujowy pomysł, ale chuj.
Odpuścił mi.
Jest przy mnie, bo go słyszę. O kurwa!
O, ja też go widzę.
O, teraz mnie goni!
To ja robię tego silnika, co? Obok którego byłeś. O, o.
Dobra.
It's coming!
Dawaj, tepnij się do mnie, brudasie. Aha.
Uuu, idzie tu! W dupę uciekaj, babo!
O, jebola.
No, cześć.
Chodź, dam ci loda.
Jaki silnik?
Chodź, dam ci loda.
Uhuhuhu.
Kurwa, ty silnik.
Chodź.
Konie!
Dam ci loda z mojej łyżki.
No nie, no ile tych żartów będzie? <laughs>
Jebola, czemu ucie- czemu przede mną uciekasz?
Yy, nie wiem. A to?
Chodź. Nie mogę cię wiecznie gonić.
Mogę. Możesz.
Nie mogę ci.
Dobra, dobra, silnika szukaj.
Just do it.
Gdzie jest ostatni silnik?
Ty myślisz, że ja robię.
O, w dupę.
Uciekasz przede mną.
Ja go ratuję, znaczy we dwójkę ktoś, a niech trzeci robi silnika.
Dobra, ja pomogę tej drugiej.
No ja też pomogę. O, siema.
Znowu ją kampi, ja pierdolę.
Ja pierdolę, jakikolwiek silnik, no.
Jak znowu, pierwszy raz wisi.
Ale w sensie, że kampi znowu. Stoi centralnie przed nią, nie ma jak do niej podejść.
Widzę, widzę, widzę. Odwróć uwagę.
Nie, on, sto, on nawet już do, on mnie nie odchodzi.
O, w dupę, jakie... Czemu ja kucłem? Co jest? Sama mi z siebie kuca baba, no.
Dobra, mogę się poświęcić.
Nie święć się, ona ma jeszcze czas. No, nieważne. Ja tego silnika... O, miała des...
O, o!
Ja już kończę, ja już kończę, spokojnie.
Weź, weźcie to pudełko.
Tak.
Nie mogę się leczyć, kuźwa! Szybciej! No, odwal się, bo chcę się uleczyć, ty. Sznurku zasrany.
Dobra, idę po pudełko.
No kurna, za sznurek.
Mamy łańcuchy.
No ja pierdzielę.
Biorę.
No co za gówno.
Już biorę to. Już biorę to pudełko, poczekaj.
Dobra, skończyłem. No jej, zostaw mnie. O, dobra, git.
Nie, no nie mogę nawet tego. Nie pierdolę łańcuchy. Dobra, otwieraj bramę, ja tam stoję, nie mogę ją zdjąć.
Ja już tu jestem. Ja już tu jestem też.
Już ją możecie zajmować.
O, widzi mnie. Nie trafił.
Dobra, zdejmuję ją.
Nie!
Lecimy.
O, w dupę!
Kurwa.
Tak.
No nic.
Szukam, szukam tego totema, ale pewnie na dole gdzieś jest, co?
Dobra, nie, uciekaj, idź, bo idzie, uciekajcie lepiej.
A jak tam zaryzykujemy.
Pierdolisz.
No właśnie. My nigdy tak nie robimy, stary. <laughs> No kto otworzył bramę, no?
O.
Ta pierdolona...
Co innego tu random.
No.
Jaki tchórz.
Po tą, co nie? Po to gówno. A ty od razu, kurde, idź po niego.
No ale ja cały czas biegam po tym tym, tylko gdzie jest ten totem obsrany?
<laughs> Najpierw to musicie to znaleźć.
No właśnie. On na spokojnie, mam jeszcze trochę czasu, więc...
Mm, nie wiem.
No chuj czasu jest dobrze.
A pierdolę, on kampi nad na nim, no.
No czekajcie, już naprawdę nie ma co.
Ja...
Sadgę wpuść.
Chyba granatniki polecam ponosić.
No.
Ale kutabaniarz, no. <laughs> Tego też tam biorą.
Nie, to było moje! To nie.
Moje!
To za skurwysyn.
<laughs> Ej!
Oddawaj mnie to. O.
O, w dupę.
Ha! Kikum!
Ara. No nie, D J!
O,
Nie, D J!
E, no właśnie to jest ten problem, I wiem.
A on chyba nie wie, on chyba sobie nie zdaje sprawy.
O.
Chyba sobie nie zdawał sprawy.
Ej, chłop dosłownie mnie miał, ja nie mogę wyjść.
Ja, D J prawie się zesrał, no.
Czekajcie.
Warto było wziąć torcika jednak, no.
To było takie, oh shit! <laughs> I to regret.
<laughs> Oh shit, you got me. Dobra, łatwo.
To był dosłownie kurwa regret.
Dobry mecz był. Było git.
Jeszcze coś.